No i super. Przyjechałem tutaj, widzę wiele tablic rejestracyjnych stoi, stoją fury G A, G, G D A, G K, G M B, cała masa różnych pojazdów, a ja dzisiaj pojazdem z limuzyną, znaczy limuzyna z kierowcą, W E tablice na twardo. No i tak, powiecie, o kurwa, tak, jakiś leasing przyjechał i teraz tu odpierdalam bogacza. Gdzie tam? Ja nie jeżdżę limuzyną z kierowcą na co dzień. Na co dzień jeżdżę zwykłym, z zwykłym samochodem, którego nie zatrzymuje nawet policja, bo nie ma po co. Wygląda na taki, co ma przegląd e, i, i sprawne hamulce, a ukraść to go raczej nawet po złości nikt nie podpierdoli. No ale tu dzisiaj podjechałem takim, takim bogatszą, bogatszą wersją, e, linią autobusową. Wiecie, to jest świetna opcja, e, tak na dobrą sprawę. E, płacisz cztery stówy, jedziesz gdzie chcesz. Ja wchodzę od razu do, do, do autobusu, do kierowcy cztery stówy. Mówię, wieź mnie pan tu, kurwa, na plac. No i tak mnie wożą. Raz się tylko przewiozłem, a właściwie nie przewiozłem. Wsiadam, mówię, wieź mnie pan do centrum. On mówi, panie, ja mówię, tu masz cztery stówy, kurwa, wieź mnie do centrum. Wiesz, jak ciężko jest w Sylwestra znaleźć taksówkę. Mówię, panie, wypierdalaj, jadę na bazę. I zostawił mnie z tym hajsem. No i autentycznie. Także są pewne, są pewne absurdy. Tak jak kiedyś próbowałem z pewnej miejscowości letniej czy wakacyjnej się wydostać, nie mając specjalnie za dużo pieniędzy. No więc podchodzę do, do, do P K S u. To lata temu było. I podchodzę do gościa, do, do kierowcy i mówię, panie, ile kosztuje, żeby się stąd wydostać? No mówi, że bilet tam normalny, tam koło dychy. Ja mówię, no policzyłem finanse, mówię, wie pan co? Mam pięć złotych. I to jest wszystko, co mam. No, popatrzył, popatrzył. Daj pan. Wziął to pięć złotych, zająłem miejsce i szczęśliwy dojechałem na to, na, wydostałem się do, do, do większej cywilizacji. I tu mnie taka myśl na, naszła przy tym wszystkim, że to ja tutaj gościowi pięć zeta i mam z głowy. Po pierwsze, nikt mi kurwa nie powie, że te wszystkie systemy elektroniczne to są dla naszego dobra, dla naszego bezpieczeństwa i dla naszej wygody. Na pewno kurwa nie jest dla mojej wygody, bo żaden system by mnie za pięć złotych kurwa nie przewiózł. A takim sposobem kierowca sobie zarobił, ja zaoszczędziłem drogi pieszo i nie było pustego miejsca w autokarze, czy tam w P K S-ie.
A przecież wiadomo, że nawet linie lotnicze, kurwa, wszelkiej maści stosują tak zwany overbooking, czyli sprzedają więcej biletów niż mają miejsc na pokładzie, bo wiedzą, że ktoś tam nie przyjdzie i żeby na pusto nie latać. No i co? I takim sposobem dzięki brakowi dozoru, dozoru elektronicznego jakiegokolwiek udało się załatwić sprawę. I co? I można, kurwa. Zresztą te, te miejscowości letnie to, to też jest jakaś porażka, wam powiem, bo kurwa od Krynicy Morskiej po Mielno, gdzie nie pojedziesz w sezonie letnim, wszędzie kurwa możesz kupić magnes, wszędzie możesz kupić plastikowy pchaczyk kurwa jakiegoś helikopterka, wszędzie możesz kupić balonik, nawet z helem. Wszystko to kosztuje cztery razy tyle, co powinno kosztować i ludzie to kurwa kupują. No mówię, największe jakieś takie e, paranoje, które, które gdzieś tam się trafiają, to ciupaga e, z napisem Sopot albo sprzedawanie świeżych oscypków na molo. No kurwa mać, no tego to jeszcze nie było. Gdzie to ma wszystko z regionalizacją jakieś? To co, pojadę, e, pojadę do Zakopanego i będę mógł sobie kupić, e, nie wiem, piasek z, z nadmorza? No bo przywieźli od razu ciężarówką trzy tony i tak sprzedają kurwa w woreczkach, bo im łatwiej. Nie wiem, jakaś paranoja w tym wszystkim jest, wam powiem. A tak jak sobie dalej rozpatrzyć. Pójdziesz do, do pierwszej lepszej knajpy, dwie stówy kurwa nie twoje. Żeby ten obiad był jakiś przesadnie wielki? No nie wiem. No, zdarzyło się być i tak kurwa z roku na rok coraz te porcje są mniejsze. Nie wiem, z czego to wynika. Czy ja po prostu więcej żrę, żołądek rośnie razem ze mną i, i, i po prostu przestrzeń magazynowa się zwiększa, czy, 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 czy co, czy te ich porcje, nie wiem, przy, przy smażeniu odpadają. Chociaż miałem ostatnio taką rozkminę, czy świeżą rybę, no, przynajmniej napisali, że świeża, no to mogę przyjąć, że jest to jakaś namiastka świeżości, przynajmniej na papierze. Czy świeżą rybę po dwadzieścia dziewięć złotych za sto gram, czy pizzę bezpiecznie wpierdolić, mieć z głowy. No i tak sobie myślę, myślę, nie, biorę pizzę. I zaraz powiecie, jestem cebula, pojechałem nad morze, a kurwa nie zjadłem rybki. Szczerze mówiąc, to wolę sobie chyba rybkę kupić w sklepie, bo jest mi taniej w tym, <laughs> w tym wszystkim i przynajmniej mam podobne szanse na to, że to, to co tam kupię, jest świeże, a w, w, w tej porcji może się okazać, bo już mnie przecież ostrzegają wszystkie możliwe poradniki. Gdzie nie pojedziesz, to jest jakiś poradnik. Tu pojedziesz do Warszawy, uważaj na to. Pojedziesz do Trójmiasta, uważaj na to. W Zakopanem, na to. Wszędzie, wszędzie coś, wszędzie coś, jakaś totalna paranoja, totalna paranoja.
Tu najlepiej pojechać tym, tu pojechać tym, tam pojechać tym, tu lepiej się nie przemieszczać. No nie wiem, no ostatnio gdzieś słyszałem, że w Katowicach lepiej nie jeździć autobusem, ale to, no i takie, takie wszelkie poradniki wszelkiej maści. No i co? W takim wypadku pomyślałem sobie jedno. Pierdolę to, biorę coś pewnego, bo wezmę sobie to za sto gram, nagle się okaże, że to będzie ryba gigant, plus jeszcze panierki cztery razy tyle i ja pół wypłaty zostawię na to, żeby móc w ogóle się stamtąd wydostać, żeby zapłacić za rachunek. Nie, wali mnie to. No i teraz co? Z tych poradników też kurwa świetna sprawa, też świetna sprawa. Przeczytałem, byłem w Szwecji. No i czytam sobie poradnik, że tam nie ma czegoś takiego jak magnes na lodówkę, taki wiecie. Jak sobie można kupić właśnie wszędzie, tylko nie u nich. Wie co oni pierdolą? No przecież normalni ludzie, tak? No przecież e, gadają tak, że się z nimi dogadasz, bo przecież głównie po angielsku. A że szwedzki przy okazji, no wypadałoby. No i tak, gdzie tam? No w życiu. No i pierwsze co? Pojechałem, siadam do taksówki i pytam gościa, panie, bo taki mam temat, chciałem kupić magnes na lodówkę. Na co? Zapytał mnie po co. Ja mówię, no taki turystyczny z napisem Szwecja, bo to w domu kolekcjonują, no obiecałem, że przywiozę, zawsze przywożę z różnych miejsc. No musi być, nie ma, że nie będzie. A gdzie to można kupić? Nie wiem. Wtedy mi się zapaliła lampka po raz pierwszy, że coś jest nie w porządku i ten poradnik chyba jednak nie do końca kłamał. E, bo przyjechałem, spotkałem się ze znajomymi i zadaję im to samo pytanie. Mówię, słuchajcie, gdzie ja mogę tutaj kupić magnes na lodówkę? No i taka cisza, patrzą po sobie, patrzą po, na mnie i tak, ale po co? Ja mówię, no na lodówkę, bo przy, tu nie ma czegoś takiego. Ja mówię, jak nie ma czegoś takiego? No przecież na praktycznie każdej szerokości geograficznej. Nie ma, kurwa. Nie ma, nie ma. Koniec. No i tak, taki byłem lekko podłamany. Summa summarum, załatwiłem. Oczywiście, bo przecież nie jestem taki, żebym miał nie załatwić. Jak mówię, że załatwię, to załatwię. Nawet załatwiłem nie jeden. I no nie powiem, kurwa, jak to załatwiłem, bo to nie jest poradnik. Ja tu nie prowadzę poradnika turystycznego, ale da się. Jak się uprzesz, to się da. No i co? No i co? I teraz tak, takim, takim sposobem jesteś w takiej, w takiej sobie jakiejś wesołej miejscowości, to tak. Szanse na dobre żarcie no są, ale drogo. Ale to też ryzykujesz, że wieczór z porcelaną jest twój.
Szanse na spotkanie jakichś dziwnych ludzi? Hmm. Na pewno, jak najbardziej. No, dziwne, żeby nie spotkać, jak się pół Polski najeżdża na, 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 na jakiś nadmorski kurort, a przy okazji są tam jeszcze tambylcy, co też w ogóle jest zabawne we wszystkich statystykach, że taki e, popularny Sopot się okazuje być jednym z najniebezpieczniejszych miast w Polsce. Dlaczego? Bo kurwa statystyki pokazują przeliczenie na tysiąc mieszkańców, a tam mieszka, nie wiem, ze trzydzieści tysięcy. No to jak się najedzie pół, pół y, kraju do, y, do jednej dziury i się zaczną tam napierdalać na, na Monciaku, czy, czy na plaży, czy gdzieś tam, no to dziwne, żeby to, to, to nie rosło. I nagle patrzysz, chodzisz, nic się nie dzieje. No to gdzie to, wiesz, to, to powinno być jak w Bagdadzie chyba, albo nie wiem, gorzej w jakiejś Somalii, nie, nie przymierzając. No a co? A summa summarum, ee, zjeść drogo, chałupa drogo, miejsc parkingowych, no niby tam coś na, narobili, ale to zapłacić to, to worek pieniędzy. Najlepiej postawić się gdzieś tam daleko, daleko i albo przejść z buta, albo autobusem. No ale to co autobusem? Jak ja autobusem jeżdżę za cztery stówy, no to, to gdzie ja będę kombinował? Tym bardziej, że to nie wszystkie, nie wszystkie autobusy tak chętnie zawożą, gdzie by się chciało. Niektórzy się obrażą, bo powiedzą, ni chuja nie jadę i dziękuję. No. Są różne problemy z tymi, z tymi środkami, środkami transportu. Nie? No ale to co właśnie z, z, z tych rozkmin. Bezpieczeństwo. Dla naszego bezpieczeństwa, dla naszego, dla naszej wygody i dla naszego czegoś tam kurwa jeszcze, nie? No i co ci jeszcze wymyślą teraz? Teraz nigdzie nie pójdziesz nawet do, spokojnie czegoś zjeść, bo się zastanawiasz, czy masaczka na ryju będzie, czy zapomniałeś samochodu, trzeba się cofnąć, yy, czy no tak na dobrą sprawę gdzieś nie będą chcieli od ciebie certyfikatów, jakichś papierków, kurwa, zaświadczeń, tatuaży, kurwa, pomerdać, kurwa, chipem przez skórę, czy aby na pewno, żeby cię nie wpuścić. Z drugiej strony jest cała masa miejsc, gdzie mają tak wypierdolone, ale tak wypierdolone. Ja nawet nie płacąc tych czterech stówek w autobusie, ja mogę sobie przejechać i nikt mi uwagi nie zwróci. Wejdę do e, Biedronki, zrobić zakupy, patrzę. Ty, no, nawet obsługa czasami ma wypierdolone kierpce na to, żeby założyć jakąś maskę czy cokolwiek. Nic nie zakładają. Siedzą, nawet połowa tam gdzieś tylko pod nosem se założy, połowa w ogóle kurwa nie założy. I to takie, o, wszystko na papierze, wszystko takie wymyślone, żeby było, żeby się tylko yy, zgadzało. No i teraz tak, ja nie mówię, że wiesz, czy, czy, czy to dobrze się szczepić, czy niedobrze się szczepić, ale kurwa, jeśli wymyślają do tego loterię, żeby namówić kogoś, żeby, żeby kupić, żeby się zaszczepić, no to ktoś tu chce coś kurwa ugrać takiego grubego, no bo jakby nie, tego nie nazwać. Co? Nagle się okazuje, że się zaszczepisz, wygrasz hulajnogę i ten wirus będzie wiedział, że ty jesteś zaszczepiony, że jeździsz na hulajnodze ze szczepienia, kurwa, albo jeździsz samochodem ze szczepienia, to kurwa co, nagle nie zaatakuje. Albo nikogo nie zarazisz, będziesz, kurwa, całkiem, wiesz, przejrzysty jak szyba, nie? Mówię, no, coś jakoś to im wszystko do, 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 do kupy nie gra, nie? Oczywiście, najlepiej się e, z jednej strony wygrać, e, wygrać ten samochód, kurwa. E, jest jeszcze opcja, co to teraz wymyśli? Znaczy nie teraz, tylko tak. No, jeszcze jakiś czas, czy już niedługo trzeba jeszcze się, kurwa, spisać, kurwa, e, z rachmistrzem, czy bez rachmistrza, wiesz, taki spis, kurwa, statystyczny. Statystycznie, kurwa, a i wtedy też możesz wygrać samochód. Taki jest, kurwa, bajer, nie? Więc możesz, kurwa, wygrać samochód w loterii, możesz wygrać samochód, kurwa, statystycznie, a e, i to może jest pomysł, bo statystycznie to, kurwa, każdy ma przynajmniej ze trzy samochody, no. Tylko jakoś tak zapomnieli, że statystycznie to jeśli ktoś ma trzy samochody, to fajnie, żeby miał trzy miejsca parkingowe, a nie jedno i to za trzydzieści tysięcy, kurwa, pod, pod domem. Albo sobie parkuj gdzieś w, w krzakach, to ci może nie podpierdolą auta, albo nie zarysują. Także coś tu się mocno nie gra. To jest w ogóle świetne. Nazywanie samochodu, yy, nazywanie nowych bloków apartamentami. Tylko kiedyś, jak pamiętam, bloki stawiali, to było tam miejsc pod blokiem, nie wiem, z pięćdziesiąt, stało pięć samochodów i było wszystko git. I było wszystko fajnie. Wiadomo, to później tam się rozrosło, dobrobyt, lawety z Niemiec, kurwa, z Francji, z, z Holandii, nawieźli tych samochodów i generalnie nakupowali różny, różnych innych w Polsce, no i tych samochodów przybyło. No i teraz wszędzie parkingi zajebane. I kto, kurwa, logicznie myślący zakłada, że na jedno mieszkanie będzie jedno, jeden samochód? No, jeśli ktoś, kurwa, kupuje w nowym budownictwie, no już tak to nazwijmy, żaden tam, kurwa, apartament i e, do, z automatu nie masz miejsca albo dwóch, no to to jest jakaś porażka. To jest, kurwa, jakaś porażka. No bo co w tym wszystkim uznasz, że e, mam swoje miejsce parkingowe? Tak jak kiedyś byłem załatwić sprawę na, na jednym takim zamkniętym osiedlu. Podjeżdżam sobie pod szlaban. No i gościu oczywiście na dzień dobry ochrona stawia opór, że nie wejdę, bo przecież, kurwa, powinienem sobie pilotem otworzyć, jak jestem taki cwaniak, a jak nie, no to dzwonić do tego gościa, do tego gościa, od którego, z którym mam sprawę, niech on przyjdzie pod szlaban i, kurwa, otworzy, nie? Myślę, no świetnie. To ja mam kombinować, żeby się dodzwonić do człowieka, żeby on przeszedł przez pół osiedla i to tak bez mała, nie wiem, no prawie chyba z kilometr do tej bramy było.
Żeby on mi łaskawie otworzył, żebym ja mógł sobie podjechać. Mówię, no chyba kurwa nie. No wiadomo, że się dostałem, bo przecież nie jestem taki, żebym się miał nie dostać. Przyjeżdżam przez ten szlaban, podjechałem sobie gdzie tam, e, gdzie tam potrzebowałem pod adres, no i ten ochroniarz do mnie podpierdala i tak: panie, co pan tu kurwa robisz? Ja mówię, panie, przyjechałem załatwić sprawę, potrzebuję dziesięć minut i stąd wyjeżdżam. Ale gdzie pan tu się postawił tego? Ja mówię, panie, nie będę z tym zapierdalał do bramy, kurwa, takich kilometrów. Jak będę chciał sobie po, po, porobić jakieś maratony, to się, e, to kupię sobie, kurwa, adidaski i w dresiku będę popierdalał. A tak to zejdź mi pan z drogi. A on mówi, dobra, panie, panie, wiesz pan co? To weź pan, postaw się tutaj, pokazuje mi taki kawałek miejsca, e, bo, bo, bo tu prezes mieszka trzy domy dalej, zaraz się przypierdoli do mnie. Ja mówię, no i to już jest inna rozmowa. Czy ja mu mówię, że jakiś to jest kurwa coś złego, to ja się postawię. I teraz co, jakbym znowu miał jakiś system dozorowo-elektroniczny, nie z żywym człowiekiem sprawę załatwiał, to co? To już bym kurwa nic nie ugrał. To bym stał przy tym szlabanie jak pizda i nic nie załatwisz. I to jest, te wszystkie szlabany i tak dalej, to dla mojego dobra i wygody. Albo dla tego gościa, który, z którym miałem załatwić sprawę i on miałby do mnie e, podbijać takie kilometry. No w życiu, kurwa, ty. Zresztą teraz takie te, te nowe osiedla z, ze szlabanem, to bardzo fajne jest, no bo niby tych, tego, że tak powiem, jakichś takich, takich dziwnych ludzi jest mniej, no ale z drugiej strony co, kurwa, jak ktoś się uprze, to i tak wlizie. No to po co to wszystko jest takie na siłę? Po co jest takie to wszystko wydumane? Zupełna, zupełna paranoja. I ktoś mi powie, no bo kurwa, wiesz, taka nowoczesność. W dupie mam taką nowoczesność. Wsadźcie sobie, kurwa, to wszystko razem ze szlabanem do magazynu. I to będzie najlepsze, kurwa, rozwiązanie. No ale to idąc dalej. No i wymyślili sobie te wszystkie patenty. A, że dla bezpieczeństwa. Dla bezpieczeństwa, nie? Dla bezpieczeństwa musisz porobić, kurwa, testy, musisz porobić szczepionki, kurwa, wszystko będą sprawdzać na y, granicy, której nie ma, bo kurwa się nie da, bo to inaczej nie przeskoczysz. Tu wszystko musi być, kurwa, y, idealnie, bo to walczymy, kurwa, z y, gigantycznym zagrożeniem śmiertelnym takim, że chuj. Ty, ja nie podejrzewam, że, że tego nie ma. Ja nawet obstawiam, że jest taki wirus. Żeby mi nikt tu nie powiedział, że kurwa z jakąś kurwa czapką kurwa z, z folii chodzę na głowie, czy, czy inne wynalazki. Jest, no i co? Grypa też jest i jakoś kurwa ludzie żyją. Sraczka jest i z tym jakoś ludzie żyją. Bardziej siedząco, ale to inna sprawa. No i co? No i takim sposobem mam kurwa czegoś nie robić, ale dobra. Miałem sprawę akurat po drugiej stronie e, granicy, że tak powiem.
Choć jak to śpiewał ten z czerwonymi włosami Keine Grenzen, no i faktycznie kurwa Keine Grenzen, ale no nie, nie wiedziesz, póki nie, nie masz kurwa testu. Ja mówię, dobra, zakichany, zak-, za, zaprychany, no ale akurat tak wyszło, że na, na parę dni przed wyjazdem się e, gdzieś tam podziębiłem, sobie myślę, kurwa, i normalnie zdrowy, zdrowo myślący człowiek, nie? No ale przez ten, przez ten cały pierdolnik to już też mi się kurwa blacha kurwa pogięła i tak mówię, ja pierdolę ty, jeszcze mi się kurwa wirusów zachciało przed, przed wyjazdem, no chuj by to strzelił. No ale test już mam umówiony na następny dzień, idę wsadzi-, dać sobie wsadzić kurwa do, do nosa kurwa przepychaczkę do kibla kurwa, no bo przecież inaczej się nie da, nie? Jeszcze zapłacić za to pieniądz, no bo przecież o to w tym wszystkim chodzi. No i już jadę tego, mówię, ja pierdolę. Dobra, zrobili tego, za chwilę tam, za pół godzinki się dowiaduję, czy, czy tego, że no, że generalnie wszystko, wszystko okej, mogę jechać, tu jest dla mnie papier. Ja mówię, dobra, papier kurwa trzymam, jak, jak jakieś kurwa świadectwo włożyłem sobie do książki, wiesz, między kartki, żebym tam nie zagiął tego, no bo przecież kontrola, przecież to jest ważny dokument, przecież bez niego to ja bym w ogóle nie wyjechał. Mógłbym kurwa samochodu nie mieć, abym wyjechał. Mógłbym kurwa dowodu osobistego nie mieć, abym wyjechał. Mógłbym kurwa głowy zapomnieć, a też bym wyjechał. Ale kurwa bez tego papierka nie, no bo przecież tak mówią w telewizji, tak kurwa trąbią wszędzie, ja to muszę mieć. No i chuj, inaczej tego nie będzie, nie przeskoczysz, nie wytańczysz. Dobra, kurwa, świetnie. Dojeżdżam, przyjeżdżam, podjeżdżam, dojeżdżam, patrzę granicę. No wszystko fajnie, no i tak nawet jadę wolniej, żeby mnie tu kurwa nikt nie, nie, nie zaatakował, że się nie zatrzymam do kontroli. No ale jadę, jadę powolutku, po cichutku patrzę, no nic, żadnej kontroli. Przejeżdżam granicę, nic, żadnej kontroli. Jestem po drugiej stronie, nic, żadnej kontroli. Patrzę, o, stoi ładne, kurwa, niemieckie e, B M W oklejone Polizei. No mówię, o, to tu zaraz pewnie będzie jakaś kontrola, no bo przecież patrzę, nie, kurwa, ty, siedzi sobie koleżka, spokojnie, tak jak nasi. Coś tam w telefonie patrzy, coś tam za okno patrzy, jebane ma na, na, na wszystko. Kazali mu stać, to stoi. No i fajnie. No i kurwa co? Dojechałem, pojechałem. Mówię, dobra ty, no to mówię, przez całą drogę. Do granicy, na granicy, za granicą. Nikt ani mnie nie zatrzymał. Znaczy nie, dobra. Musiałem się zatrzymać. To wam powiem szczerze, że miałem taki moment, że no, no nie szło inaczej. Mówię, no tak mi się chce lać, że kurwa nie wytrzymię. No to się zatrzymałem. I to był jedyny taki powód, żebym się miał zatrzymać. Później jeszcze no wyszła taka też nieplanowana akcja, bo się okazało, że się paliwo w baku skończyło. Też musiałem się zatrzymać. Ale tak to kurwa nic mnie nie zatrzymuje. Żadna, żadne te kurwa, wiesz, mądre od bezpieczeństwa, od higieny, od pracy, od kurwa, od sanepidu, Nic się, kurwa, nie dzieje. No i co? I co ja mam w takiej sytuacji powiedzieć? Że, yy, że telewizja w jakiś sposób mi pomogła, tak? Otworzyła mi mózg. Mówię, dobra, sobie myślę, okej, nie, nie ma tak źle, przecież będę wracał jeszcze, nie? No to w drugą stronę mnie zatrzymają, coś zapytają chociaż, panie, jak tam było, czy fajnie, może jakiś autograf, nie wiem, kurwa, no cokolwiek, czy, czy przewożę chociaż jakąś flaszkę, nic, kurwa, nie. W drugą stronę tak samo, przejeżdżam, zwolniłem, patrzę, tabliczka, że granica, pojechałem dalej, siemanko, no. No i tak sobie myślę, no i tak dla bezpieczeństwa pierdolą tej informacji z każdej strony, że tu, że, że wyniki, że, że kurwa testy, że cuda na kiju, nie? No i tak ludzie w to wierzą, kurwa. No gadałem z, z, z całą masą ludzi, zwłaszcza starszych, to oni tak, no co, jeszcze, jeszcze się nie, nie zaszczepiłeś? Dlaczego? Przecież to ci prościej będzie. Tak to łatwiej jest gdzieś pójść, coś załatwić. Kurwa, gdzie ja mam coś załatwiać? Gdzie ja mam coś pójść? Ja nie mam czasu albo nie mam pieniędzy. Jak mam pieniądze, to mam w dupie, sobie posiedzę w domu, kurwa, i zamówię sobie wszystko z dowozem. A jak yy, nie mam pieniędzy, to nie będę, kurwa, chodził wszędzie, pojadę sam, załatwię i, i mam, kurwa, taniej. No wiadomo, no ktoś mi powie, no na koncert czy na wystawę to nie pójdziesz, no. Ale co? Jakiś czas temu yy, Woodstock był nawet taki, co to zawsze był w Kostrzyniu, a teraz jest gdzieś tam indziej, bo nie wiem, za głośno było, czy nie było zgody, albo była zgoda, tylko nie taka, no nie wiem. No i co? I też se można było w telewizji, kurwa, zobaczyć, no. Rozumiesz, kurwa, tą paranoję? Przecież jakby mi ktoś powiedział z piętnaście lat temu, że ej, ty, jedziesz na Woodstock? <laughs> Nie, kurwa, zobaczę sobie w telewizji. No to bym powiedział, ty, no na pewno, kurwa. I co jeszcze, kurwa? Gumi się, kurwa, w czarno-białym. No, nie rozumiem tego. No ale no widzisz. I to takie są, e, widzisz, z jednej strony wygody, chuja niewygody, z drugiej strony e, bezpieczeństwo, chuj niebezpieczeństwo. No i co mi tu jeszcze powiedzą? Że, że ja mam im w coś wierzyć? No oczywiście, kurwa, to najlepiej. Najlepiej, kurwa, ludziom nakłaść, kurwa, kitu, a później, kurwa, powiedzieć, <laughs> no przecież, kurwaśmy żartowali, nie? Ja nie mówię, ty, nie mówię, rób ta se, jak to właśnie tutaj wspomniany, kurwa, pan Woodstock, no rób ta co chce ta, kurwa. I to jest paradoksalnie najlepsze, kurwa, stwierdzenie. Bo jak będziemy, kurwa, robić tylko to, co nam mówią, to, kurwa, nic nie zrobimy. Także trzymajcie się i faktycznie rób ta co chce ta.